Witejcie, chopy i dziołszki, z tyj strōny Polski Ślōnzok i w dzisiejszym ôdcinku pokŏżã wōm, jak zrobić itemy z drewna, czyli miecz, siekiera, kilof, ta, no, motyka i armor, czyli hełm, klata, galoty i szczewiki. No, to zaczynōmy. A wiync na poczōntek układōmy sie jedyn patyk sam, dŏwōmy sie sam dwa diamynty, niy? Mōmy diaksowy mieczyk. Tak samo możymy sie zrobić z innych materiałōw, tyż mōmy. Jak widzicie, możymy sie jeszcze zrobić tyż ze złota. Ale nojsłabszy to je tyż z tego, jak widzicie, drewna. Możymy sie tyż zrobić z kobla, niy? Ale to je tyż słaby mieczyk. Nojlepsze to sōm żelazne i diaksowe. Dobra, terŏz wōm pokŏżã, jak zrobić kilofik. Robimy go tak, dwa patyki, trzi diaksy, niy? I mōmy. Tak samo robimy jak, no, terŏz tyn diaksowy, ino z innych materiałōw, tak jak mieczyki, widzicie? Terŏz robimy siekiera, niy? To robimy tak, dwa diaksy, sam diaks, sam i tak, niy? A sam dwa patyki. I mōmy diaksowo siekiera. Robimy tak, tak i mōmy diaksowo łopata. I jeszcze na sōm kōniec sie zrobimy motyka, niy? To mōmy tak, pyk, ô. Terŏz wōm pokŏżã, jak zrobić sie tyn, zbroja, ô. Mōmy tak, niy? Klata. Trzi, dwa, trzi. Mōmy piykno klatka. Terŏz sie zrobimy galoty, to robimy tak, niy? Taki mostek, ô. Terŏz sie zrobimy szczewiki, to robimy dwa, dwa, niy? To mōmy diaksowe. I terŏz sie zrobimy hełm, niy? Ô. I terŏz, żeby jakie nopki, niy? Żeby sie niy zrobili na przikłŏd zbroi z drewna, niy? Bo jak widzicie, sie niy dŏ. Zbroja sie jeszcze możymy zrobić z tego, ô, jak sie to nazywŏ? I ta, no, skōra, ô, sam mōmy, pa. Bierymy, niy? I tyż sie możymy ze skōry zrobić armor. Ale to je jak dlō mie nojsłabszy, jŏ z tego niy robia, niy? To wola pozbiyrać i sie z tego zrobić co innego. Na przikłŏd bibliotyczki. I w nastympnym ôdcinku wōm pokŏżã, jak sie je robi, i enchanting miało być dzisiej w tym ôdcinku, ale poprzestawiołch sie to. Wolołch sie nojpierw take banalniejsze rzeczy wōm pokŏzać, a potym przełazić do trudniejszych, niy? No, a wiync tak robi sie mieczyk, kilofik, siekierka, łopata, motyka, klata, szczewiki, galoty i hełm, niy? No. I tak samo, jak widzicie, jeszcze sie z żelaza to idzie zrobić.
Tak samo klata, ze złota tyż. No i z kobla tyż niy zrobicie, jakbyście niy wiedzieli. No, wiync trzimejcie sie i do zobaczynia, chopy i dziołszki. Narazie.